Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Ori and the Blind Forest edycja końcowa czy coś takiego. Definitive Edition. Nie, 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 nie działa, nie działa ten typo. Myślałem, że będę mógł to zniszczyć, ale potrzebuję tej żaby takiej. Nie, nie żaby, tego czegoś w sumie, co mnie tam atakowało wcześniej. No dobra. Ech, tu nie mogę iść, tu mogę iść tylko, bo tam to bym się wracał, więc tylko tu mogę iść na razie. Więc chodźmy w takim razie. Na razie mogę iść tu, więc chodźmy w takim razie. Ale zrymowałem. A, no nie, będzie następna brama. Jezu. Ale słabo. Przynajmniej mam jakieś dobre ataki, a nie co wcześniej. Słabizna sama taka była. Ty, ja go mogę przez grzyby atakować, a on mnie nie może, czajcie? Jak taka ta gra jest niesprawiedliwie łatwa dla mnie. Mimo iż gram na jednym życiu. Jedno życie może być bardzo kłopotliwe przy poznawaniu nowych terenów, gdzie nie wiem, co może na mnie czekać. Oj, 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 oj. No właśnie, tak jak tutaj na przykład. A, dobra, o Jezu, ale się wystraszyłem. No, oj, oj. Dobra. Zaraz będę miał tego. Zaraz będę miał, no, następny poziom. A dokładnie to teraz. Kurde, ej, to było dobre. Przecież to mam. Aha. Co ja mam tu kupić niby, co? Nie, to to kupię w takim razie.
O! Ile expa. To szanuję. Im więcej expa, tym lepiej. Mogę tam iść? O kurde, pominąłem coś. No dobra. Już chyba mogę puścić. Dobra. Znaczy, może być WSD chyba, tak? Pokaż. Dobra, ej, fajne, dobra. O, jeszcze następna punkcik energii. Zarąbiście. No i to jest fajne. Kurde, jak ja się cieszę, że mam ten powiększony... Nie skok, tylko... Atak powiększony mam taki, o, mocarny. Że tak powiem. Ej, ale to ułatwia. No, nie powiem. Oho! Tego tutaj jeszcze nie było. Że... Ej, czajcie, że ja mogę sobie robić jedną rzecz, na przykład przesuwać kamień i bić jeszcze jednocześnie? No przecież to jest takie łatwe. Chyba dobrze, że o, ten kamień się przyda. Miejmy taką nadzieję, bo nie chcę ryzykować na darmo. No dobra, łatwo w sumie. W sumie to tu nie ma ani krztny ryzyka, czy jak to tam się mówi. Krztny, krztny. Krztny, no. O kurde, to było ryzyko. Odbicie się, oj, oj. Jakim cudem ja dostałem niby, co? Niewdzięcznicy. Znaczy, oszuści. O, teraz mogę się tam dostać. Ale fajnie. Oj, oj, dostałem.
I mam tylko 2 HP. O, mam coś. Map stone fragment. Return this to a map stone to unlock an area map. Map, map, map. Małp, kurde, sam jesteś małp. Dobra, chcę nową arenę odblokować. Ale gdzie to muszę iść, żeby to odblokować? Nie. Kurde, nie to, że nie przeczytałem, po prostu nie skupiłem się w sumie zbytnio. Chociaż pewnie zaraz się dowiem. No chodź tu, no chodź tu, no chodź tu, dobra, może. Halo, nie tak bardzo, no. Dobra. Im więcej doświadczenia będę miał, tym lepiej. Co to jest? Mapstone. O, dobra. Mogę sobie odblokować nowy ten. Nową. A, no dobra. Odblokowałem sobie nowy ten. A ja wolałbym gdzieś tu sobie odblokować, nie wiem, tamte drzewo wielkie. A nie takie coś. O. O, tu chcę, tu chcę, tu jest bardzo ważne to. Będę miał energię, będę mógł grę zapisywać. <laughs> Niepotrzebnie w sumie. Ale co z tego? Ważne, że będę mógł i to się liczy. O, mam dwa fragmenty. Mógłbym przejść w sumie dalej. W sumie to nadal mogę przejść dalej. I mam tylko 2 HP. Dwa fragmenty i 2 HP. Fajnie. Taka w sumie trochę nieciekawa sytuacja. Mało HP mam. Nie, mam 3 HP. To czemu mi się wydawało, że mam tak mało HP? Dobra, można iść. Oj, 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 oj. A, wezmę sobie, nie wiem czemu w sumie. O, mogę sobie... No tak, tą bramę mogę sobie otworzyć. No właśnie, otwórz się już. No, otwieraj. No nie, przecież to jest nieprawdopodobne, żebym ja to przeżył.
Ej, jakim cudem oberwa? Kurde! No nie, no nie żyję już. No nie żyję, no nie żyję, no. No, żyję jednak. Stres. Oj, jak bardzo się zestresowałem. To ja nie wierzę wręcz. Serio? Koniec gry. W takim razie zróbmy sobie po prostu hard. Bo tamtego się nie da umrzeć chyba bez stracenia HP. O nie, znowu będzie to, nie da się tego pominąć. A wiecie co? A, skip prolog, dobra. Zarąbiście. Zeskipowałem prolog. Czyli jednak można. No i teraz jak już jesteśmy na hardzie, to po prostu staramy się nie umierać. A. No, a przyzwyczaiłem już się do tego chodzenia po ścianach, teraz nie mogę normalnie podskoczyć. O. Lecimy w takim razie. No, im więcej tego, tym lepiej. No właśnie, zatruta woda. Tym skutkuje. O kurde, wystraszyłem się. No, im więcej tego, tym lepiej. A, no tak. O nie, to jakiś gruby. No nie, jakim cudem? Chodź tu, chodź tu, gnomie, no. Umierasz. Dobra. Aha, nie mam nawet. Kurde, myślę, że chociaż ten level wbije następny. Tak, tak. Mhm. Dobra. No kurde, słabo, słabo bym powiedział, że umarłem. Ale chcę tą grę przejść, naprawdę. Dlatego może nie będzie to jakiś, no, powiedzmy, kurde, największy hardcore, ale myślę, że też może być wystarczająco. Ale w sumie co tu takiego? No i tam było łatwo, oprócz tego jednego poziomu, którego się po prostu nie dało chyba przejść normalnie. Bez zapisywania gry i umierania. No to już było, tak, tak. No fajnie, fajnie, mapa, mapa.
Chodź tu, chodź tu do mnie, mój expie. Im więcej expa, tym lepiej. Bo im więcej będę miał expa, tym lepiej. Więc wszystko teraz będę niszczył, żeby mi dawało exp. Mój kochany exp. Teraz się nie zabić. Teraz, żeby to mnie nie zabiło. Dobra, zabiłem. I nie zginąłem. No, właśnie o tym mówiłem. Muszę częściej grę zapisywać, bo teraz znowu będę musiał przez te tunele lecieć. Tunele, tunele, tunele. Mhm, tak, tak, dobra. To chodźmy zapisać grę. No i fajnie. No to lecimy z powrotem. Właśnie! Oj, dobrze, że zapisałem grę i mam tylko 3 HP. Trzeba o tym pamiętać. To bardzo ważne. Teraz nie straciłem ani jednego. O, o, o! Co? A! A, bo to jest jeszcze A, to jest trudniejsze w takim razie, bo tutaj... Bo tam po prostu było jedno życie, jak gdyby. I to chyba nie był wtedy hard. No dobra. Nie, to chyba nie ma harda z jednym życiem. Twórcy chyba by czegoś takiego nie zrobili. Aż tak bardzo. Chociaż nie wiem czemu w sumie. Fajnie by było. Wiadomo, że pewnie bym nie przeszedł gry, ale zawsze coś. No tak, to już było wszystko. Hopla, hopla. Mhm, tak. To też już było. Tak, nawet dwie bramy otworzyliśmy, wiesz. Tylko że zginąłem.
No tak, nie żyję. Aha. Dobra, to wiecie co, ja może dotrę do pierwszego lepszego punktu zapisu. Oprócz od tego, jak gdyby. I będziemy kończyć ten odcinek. Haj, to szybciej. Jeszcze nie mam zapisanego zapisu. W sumie po co ja tu podchodziłem? Skoro i tak nawet nie muszę tu podchodzić. Nie muszę odciągać tego do końca, bo ja i tak muszę przejść górą po tamten drugi kawałek. No tak, to już było, tak. No, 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 odsuwaj się, odsuwaj się, odsuwaj się. Kurde, potrzebuję czegoś, żeby grę zapisać. No, no, cześć, cześć, grubasie. O, dobra. Zapiszemy sobie, o, tutaj na środeczku. O. No i ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. 3 śmierci już. Super. Więc do zobaczenia. No, co tu więcej powiedzieć? Do zobaczenia i pa.